Cześć wszystkim! Zapraszam na kanał Moja Nita. Dowiecie się tam na temat chomików syryjskich. Dziś porozmawiamy o klatkach, a więc zaczynamy. Klatka nie może być mniejsza niż 100 cm długości na 60 cm szerokości, a najlepiej wybierać akwarium lub terrarium, bo w klatce może gryźć kraty, a to grozi złamaniem zębów u pupila, a to jest bardzo niebezpieczne. Jeśli chodzi o klatkę z kratowymi piętrami, to też nie jest dobre dla chomików, bo są przeznaczone dla myszoskoczków. A jeśli chomik będzie biegł i utnie mu tam łapka, to grozi złamaniem łapki. A co jeśli chodzi o klatkę z rurami? To też nie jest dobre dla chomika, bo po pierwsze, chomiki muszą mieć dużo przestrzeni na dole klatki. Po drugie, rurki nie są zdrowe dla kręgosłupa pupila, ponieważ nie trzymają go równo. Po trzecie, jeśli chomik będzie załatwiał się w rurach, to trudno je wyczyścić i będzie z tego powodu nieprzyjemny zapach z klatki. A po czwarte, chomik po prostu może utknąć. No więc do widzenia wszystkim. Nita, która właśnie jest tutaj, czeka na subskrypcję i na polubienia. Pa, pa!